Witajcie widzowie. Przede wszystkim chciałem Wam podziękować za 1000 subów, których nigdy nie osiągnę. Dzięki Wam. Jedziemy dzisiaj na wycieczkę. Zrobimy ponad 350 km. Właśnie skasowałem licznik spalania. No i zobaczymy, ile wyjdzie w 3 osoby.
Dojechaliśmy na miejsce. No i na razie, słuchajcie, mam takie spalanie. Przy średniej prędkości 64 na godzinę. Ale same pipidówy. Żadnych esek, żadnych dróg szybkiego ruchu, autostrad. Zobaczymy, jak będzie z powrotem. No i mamy wynik. Z powrotem jechałem trochę inną trasą, nadgoniłem, w sumie nadłożyłem trochę trasy, bo nie chciało mi się po dziurach jeździć. Więc pojechałem sobie Ską. Zaraz Wam jakąś przebitkę wrzucę, bo leciałem 120. No i przez to wzrosło spalanie do 4,5. Ale myślę, że jak na 3 osoby, no i na opony 225 i to moc, to przy cenie ropy.
Patrzcie się, jakie są ceny ropy teraz. 5,50 u mnie w mieście. A gaz 2,85. No to opłaca się jeździć na gazie? Jak ci diesel pali 4 litry? To ile tego gazu musiałoby to auto spalić? Z 8, żeby się opłacało. W życiu. Przy takiej dynamice. I pojemności 2,2 litra.
Jeszcze taka ciekawostka. Z ostatnich 2000 km takie mam spalanie. I powiem Wam, zrobione w 60% po mieście i jeszcze jak było zimno. I mam do pracy 5,5 km, więc to auto jeździło praktycznie cały czas niedogrzane. Na weekendy tylko dostawało w palnik gdzieś tutaj w okolicach po jakiejś obwodnicy. Także ten kończę.